W czerwcu 1944 roku na plażach północnych wybrzeży Francji miała miejsce największa operacja wojskowa w historii. Inwazja na Normandię, zwana też D-Day. W tym przedsięwzięciu tylko po stronie alianckiej wzięło udział ponad 2 miliony żołnierzy. Zakończyła się ona sukcesem i przyczyniła się znacząco do zwycięstwa koalicji przeciw Niemcom podczas II wojny światowej.
Operacja Overlord, która była atakiem sił alianckich na Europę Zachodnią, zajmowaną wtedy przez wojska hitlerowskie, była już planowana od 1943 roku, już właściwie od 1942, a nawet wcześniej. Skala tej operacji była olbrzymia i właściwie do dzisiaj żadna operacja wojenna nie dorównała skali tej operacji. Liczba użytych tam samolotów, okrętów, zmobilizowanego wojska i sprzętu była olbrzymia. W wyniku tej operacji, w której brały udział również polskie siły zbrojne na zachodzie, została wyzwolona Europa Zachodnia. Został otworzony przyczółek do pokonania Niemiec, ostatecznego pokonania Niemiec. Można powiedzieć, że D-Day właśnie zmienił historię, bieg historii.